Halo, halo, dzień dobry, witam was w kolejnym vlogu, hashtag 39. Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku vlog. No. I na samym wstępie chciałbym życzyć wszystkim Andrzejom najlepszego, bo dzisiaj jest 30 listopada, czyli Andrzejki. No, bo dziś Andrzeja. No, dlatego. Najlepszego wszystkim Andrzejom. Pozdrawiam. No, a tak na serio to... No, to na serio było. I teraz powiem wam, dlaczego dzisiaj nie ma filmu z farminga, no bo po prostu... No nie wyrobiłem się i dlatego będzie vlog. Chociaż trochę coś innego. No to jak raz na miesiąc będzie vlog, to nic się wam nie stanie. A nawet będzie lepiej. No a to miejsce poznajecie, nie? O, to pole musicie poznawać. Tutaj był ostatni film z Reala. Tutaj się był. Ostatnim filmem z Reala. Był nagrywany. No a to pole też powinniście poznawać. No to już nieraz było nagrywane coś. Już jest to 2 albo 3 lat na tym polu nagrywane. Także pozdrawiam. Ostatni film, który był z tego pola, to był 8R i Waderstadt Top Down. To było to pole, dosłownie tam. Tam na tamtej górce stałem, tam na tamtej górce stałem i nagrywałem. Tak było. No a to pole powinniście znać z Orki 2017. O, może tak wam bardziej pokażę. No, to powinniście pole znać. To jest mój topowy film, który ma 1820 wyświetleń, także pozdrawiam. Dziękuję. No i pozdrawiam też Michała z kanału Runowo Team i Marka Gospodarza. No i ogólnie moich znajomych i mój team przede wszystkim. Przede wszystkim team do farminga i do kurde do ETS-a, do Runnera. Ogólnie team, czyli no Michaela, artystę, Macha i Zbycha. No także serdeczne aligato. O, mamy 2 minutki jeszcze coś, jakąś głupotę przez minutę muszę powiedzieć. No a głupota będzie taka, że Kastroli chce się strać. No to też. Ale no. A to tak głupota jest powiedziana już, także teraz na poważnie. Dzisiaj nie ma filmu, bo z artystą nagrywaliśmy dzisiaj Ravenporta i będzie to godzinny odcinek ze żniw. No i także myślę, że wam się spodoba. Bo tam trochę, no, nagraliśmy to w godzinę, a jeszcze półtorej godziny chyba, nie no, półtorej godziny nie, ale godzinę leciutko poza odcinkiem jeszcze kosiliśmy. I zostało mi do skoszenia 3/4 pola numer 4, jak pamiętacie. Kto śledzi Ravenporta, to wie, o co chodzi. Trochę zimno jest. Zbychu widziałem snapy od Zbycha i Zbychu już, kurde, od wczoraj ma śnieg. Także u niego jest już fajnie bielutko. Także chociaż trochę inaczej to wygląda, u mnie tak wygląda. Czarno, zero śniegu. O, tutaj rzepak siany 20 chyba Jak był top down? 24, no. Tu był 24 siany. A tamto pole za drogą było 2 dni później siane. Bo tak wyszło akurat. Ale no, tutaj ładnie to wygląda. Na moje oko. Dobra, także dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie kanał, podajcie kolejne filmy. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć. Do jutra. Jutro Ravenport, godzinny odcinek, pamiętajcie. Godzina 15.